Kiedyś myślałam, że o spokój trzeba walczyć, albo że trzeba ustawić sobie tak swoją przestrzeń, tak ją dobrze zorganizować, żeby wreszcie móc poczuć spokój. Ale w końcu zrozumiałam, że wcale na tym nie polega. Im bardziej walczyłam o spokój i go goniłam, tym bardziej on mi uciekał. Była to o wiele głębsza sprawa. I dzisiaj w tym filmie chciałam Ci opowiedzieć o tym, jak wreszcie poczułam głęboki spokój w umyśle i w emocjach. Także mimo, że moje życie na zewnątrz nadal się toczy i nadal jest szybkie, to ja czuję wewnętrznie takie miejsce w sobie, które jest niewzburzone. I chcę się z Tobą podzielić tą perspektywą, byś mogła się zainspirować i poczuć, tak jak ja, to miejsce w sobie, które jest niezależne od wszystkiego, co na zewnątrz. Z kubkiem herbatki zapraszam Ciebie na opowieść o tym, jak zintegrowałam spokój, jak ułożyłam go w sobie, ten spokój w umyśle i ten spokój w emocjach. I bez względu na to, co się dzieje, ta przestrzeń zawsze jest. I Ty też tą przestrzeń masz. I skoro oglądasz ten film, to znaczy, że ona też, ta przestrzeń woła Ciebie, a może jesteś już w trakcie integracji takiego spokoju, który jest stały, który jest jakby tłem wszystkiego, co się dzieje. I moja historia z poszukiwaniami spokoju jest takim momentem, w którym wszystkie moje modlitwy, intencje i prośby były skierowane o spokój. Zaczęła się, kiedy urodził się mój syn. I nie jest związane tylko z takim hałasem fizycznym <laughs> i brakiem spokoju. Myślę, że wszystkie mamy wiemy o tym, że jak ma się małe dzieci, to nie ma się spokoju. Fizycznego spokoju. <laughs> Ale ten spokój, ten spokój psychiczny okazał się być kluczem, bo to, co się wydarzyło, to był to taki moment w moim życiu, gdzie dużo, dużo programów mi odpaliło, dużo schematów mi odpaliło, dużo lęków mi odpaliło i pod kątem emocji było to bardzo trudne. Myślę też hormonalnie ten czas jest trudny dla kobiety, ale też tak fizycznie, ale też pod kątem emocji i pod kątem wielu, wielu takich wewnętrznych procesów, które się dzieją. No i było tak, że ja miałam wrażenie, że ja ciągle gonię, że ja chcę coś zrobić, nigdy nie potrafię dokończyć, że staram się jak mogę najlepiej, a i tak mam wrażenie, że nie jest tak, jak chcę.
Że jest dużo takiej mentalnej kręciołka w głowie, który mówi, że coś muszę zrobić, że coś powinnam, a lepiej. Milion też takich pytań było o to, jak zrobić lepiej, jak, nie, jak się zaopiekować lepiej. I przyszedł taki moment, że miałam wrażenie, że, że po prostu albo ta przestrzeń we mnie się uspokoi, albo, no, albo po prostu zwariuję. Byłam zmęczona własnymi myślami i z własnymi emocjami. I, I poza tym, że oczywiście były to jakieś momenty medytacji, czy wyciszenia, czy takie ćwiczenia proste, jak skupianie się na własnym oddechu, jak skupianie się na biciu serca. I to pomagało, ale to nie było na stałe. To, to nie było, to było tylko w momencie, kiedy to robiłam, a ja, nie, ja chciałam coś, co, co sprawi, że ja, ja będę zawsze spokojna. I ta moja droga nie była taka z dnia na dzień. Do tej przestrzeni spokoju w sobie musiałam się dostać, bo ten spokój w sobie miałam. Miałam go zawsze i ty też go masz w sobie. Bez względu na to, jak wygląda twój dzień, bez względu na to, jak biegniesz, jak jesteś ambitna, jak dążysz do swoich celów, do swoich marzeń, bez względu jak organizujesz swoje otoczenie i jak ono wygląda, to ta przestrzeń jest w tobie zawsze. Bo to jest taka przestrzeń, kiedy umysł się wycisza, kiedy emocje znikają i pozostaje totalna akceptacja tego, co jest. Ale żeby nie było tak cudownie, nie udało mi się osiągnąć tego stanu w jeden dzień. I to, nad czym na początku zaczęłam panować, to na pewno nad myślami. I przyszedł taki moment, w którym zaczęłam obserwować swoje myśli. Dzięki głównie medytacjom i różnym takim mindfulness ćwiczeniom. No i rzeczywiście zauważyłam, że te myśli czasem nie są moje, że one się kręcą w kołowrotku, że jedna myśl napędza drugą. I rzeczywiście różnymi ćwiczeniami, ale przede wszystkim tą samą obserwacją zaczęłam ten proces spowalniania tych myśli.
Ale to nie koniec, bo kolejnym aspektem były emocje. Miałam poczucie, że jestem, że mam na sobie pełno haczyków i jak tylko coś się wydarzy, to, to się haczy. Czyli zapalają się różne emocje, na przykład poprzez usłyszenie czegoś, poprzez rozmowę z kimś, poprzez myśl o czymś, poprzez kontakt z kimś, relacje, że jestem cała jakimś emocjonalnym kłębkiem i to jest takie niespokojne, to jest takie rozwibrowane na poziomie ciała. I zrozumiałam, że moje ciało miało dużo emocji, które miało zapamiętane w sobie, które nosiło cały czas. I to nie jest dla ciebie pewnie żadna nowa wiadomość, że ciało zapisuje sobie stare emocje, które nie przeżyło. I dlatego warto zadbać o tą przestrzeń, bo czasami ćwiczenia mindfulness nie wystarczają, bo masz za dużo haczyków na sobie. I tak było w moim przypadku, że choćbym nie wiem ile godzin medytowała, to te emocje w środku stare odgrzewały się jak kotlety. I ta przestrzeń po prostu potrzebowała zaopiekowania. Więc zaopiekowałam się tym tak, na ile miałam, poprzez przede wszystkim zauważenie tych emocji. Czasami miałam też flasze, więc wiedziałam, z czym jest co skorelowane. I powiem Ci, że mam takie doświadczenie własne, ale też z pracy z klientami, że mamy takie kilka, myślę, że kilka, dosłownie kilka historii. Czy to są historie z dzieciństwa, głównie z dzieciństwa, czy z jakiegoś właśnie takiego okresu młodzieńczego, które nam się dosłownie przykleiły, które nam się zapisały i które są tak silne, że się odgrzewają. I nie ma tego wcale tak dużo. To nie jest tak, że trzeba teraz siedzieć i opłakiwać każde swoje, nie wiem, upadek na rowerze. To, to nie jest tak. Są pewne sytuacje, które bardzo często się powtarzają. Może to być moment porodu, który był trudny, ten, albo ten okres prenatalny, to też bardzo często wychodzi. E, okres dzieciństwa e, bardzo często e, trudnym momentem dla nas jest, kiedy mamy dwa lata. Dlaczego? Dlatego, że jest to taki moment, w którym oddzielamy się od mamy.
I zauważamy, że my to my, czyli zaczyna się budować ta nasza tożsamość. I wtedy bardzo dużo też jest takich emocji w nas trudnych i nie umiemy sobie z tym poradzić, z tym oddzieleniem. Więc dużo jest historii związanych właśnie, które wychodzi z tego okresu. Jest też sporo historii z okresu wczesnoszkolnego. Szkoła nie jest, nie była dla nas łatwym doświadczeniem i też czasami ludzie mają emocje związane, zatrzymane, nieukochane, właśnie z tym związane. I kiedy zaczęłam opiekować się tymi emocjami, co mam na myśli mówiąc opiekować? To, co robiłam, to czasem opłakiwałam, czasem po prostu ukochiwałam siebie z tamtego momentu. Później, kiedy już zaczęłam pracować, to posługiwałam się innymi metodami, takimi, który, w których wracałam do momentu, żeby go ukochać, żeby go jakby nadpisać. I to zrobiło game changer. I, i tak z sesji na sesję, z jakiegoś spotkania z własną emocją do spotkania, miałam takie poczucie, że jestem coraz spokojniejsza, że coraz mniej rzeczy mnie haczy, że coraz mniej rzeczy mnie denerwuje, że coraz mniej rzeczy mnie wyprowadza z równowagi, że mniej przejmuję się głupotami, że ta moja wewnętrzna przestrzeń zaczyna być o wiele, wiele bardziej spokojna. I kiedy połączyłam też z tym pracę z umysłem, z, z, z tym procesem pracy z emocją, pracę z umysłem, to miałam wrażenie, że jakbym totalnie wewnętrznie się uspokoiła i opadła. I też nie był to taki moment z dnia na dzień, bo w, miałam takie w pewnym momencie poczucie, tak jak jest człowiek na odwyku, na przykład, nie wiem, nie, chcesz przestać jeść słodycze, albo pić alkohol, albo palić papierosy, to masz w sobie, em, jesteś przyzwyczajony do tych substancji. I tak jak jesteś przyzwyczajona do tych substancji, to ja też byłam przyzwyczajona do pewnego emocjonalnego rozedrgania w ciele, czyli do pewnego koktajlu na poziomie hormonów.
I dosłownie było mi dziwnie być spokojną. I myślę, że wiele z nas to przeżywa, bo często jak rozmawiam z kimś, to wspomina mi, że na przykład po skończeniu już szkoły, kiedy już osoba pracuje, budzi się rano z lękiem. I nie wiem, czy też się takie tobie coś przydarzyło, że ten okres szkolny był tak trudny i człowiek się tak przyzwyczaił, że codziennie ma stres z tym związany, że kiedy już nie chodzisz do szkoły, bo już skończyłaś wszelką edukację, to budzisz się rano z tym samym lękiem albo z tym samym brz- bólem brzucha, ściśnięciem, zaciśnięciem wewnętrznym. I to jest właśnie ten stan, o którym Ci mówię, że jesteś po prostu przyzwyczajona do pewnego koktajlu hormonalnego. Albo często zdarza się też tak, że mówimy sobie, coś jest dziwnie za spokojnie, zaraz coś się wydarzy, nie? I właśnie to jest ten taki odwyk. Taki odwyk przyzwyczajania się do swojego stanu naturalnego, bo tak wiele lat żyłaś w nienaturalnym, w spięciu, w stresie, w biegu, w pędzie. I nie mówię tylko o tym fizycznym, ale o tym emocjonalnym i umysłowym, o tym fizycznym w ciele. I, i kiedy poradziłam sobie w dużej mierze z tymi emocjami, z tą gonitwą umysłu, czyli umysł spowolnił, wyłączyłam też e, wszystkie tam rozpraszacze czy rzeczy, które mnie niepotrzebnie bodźcowały. E, przebywałam więcej w naturze i tak dalej. To pojawił się jeszcze jeden element, e, że ja zauważyłam, że wchodzę w pewien stan spięcia, który widziałam na przykład u swoich rodziców. Albo że pewne sytuacje, które jak sobie tak spokojnie usio- usio- usiadłam i, i zajrzałam w siebie, na których mi nie zależy, to w pewnym momencie mi się odpalają. Albo, no nie wiem, taki przykład, że, że, że ten niedzielny rosół mi na nim nie zależy, ale czasami byłam dosłownie jakbym, jakbym była pchana, żeby to robić. Albo jakaś inna sytuacja, nie wiem, choinka na święta albo święta, że mają jakoś wyglądać.
I wtedy przyszedł taki moment, w którym zaczęłam zaglądać w tą przestrzeń systemową, tak jak mamy to na ustawieniach. I zauważyłam, jak wiele z tego, co wywołuje we mnie presję, co mnie spina i co zabiera mi spokój, nie jest w ogóle moje. I, i tak samo nie było tego tak bardzo dużo. Ja jestem ciągle w trakcie pracy nad sobą, więc to też nie jest tak, że jakby nie znajduję coraz to nowych jakichś jeszcze warstw do, do posprzątania, ale jest tego o wiele mniej. I, i to, co jest, to, co, to, co w, zaczęłam się, jak tak zaczęłam się obierać, jak warstwa po warstwie, i dołączyłam też ten element właśnie rodowy, to poczułam ogromną różnicę. Bo miałam takie wrażenie, że byłam szarpana albo pchana w, w różne zachowania, które nie były moje. Nie byłam sobą, po prostu nie byłam sobą. I ród jest w nim ogromna siła, więc, ym, bo z tego powstaliśmy. I to nie chodzi o to, że teraz y, wypięłam się na wszystkich moich przodków i stwierdzam, że, że do kosza, że nie obchodzi mnie to. Nie, bo jest w tym dużo miłości, jest w tym dużo wdzięczności za to, kim jestem, też dzięki nim. Więc w tym całym procesie odpinania się z różnych rodowych schematów i programów ważne jest też to ukochanie. Ważna jest ta wdzięczność i takie oddanie. Oddanie im co ich, a pozostanie z tym, co moje. I, i kiedy tak pobierałam się z, z tych różnych warstw, i praca z umysłem, i praca z emocjami starymi, zatrzymanymi, i praca, i praca z rodem, to doszłam do, doszłam do miejsca, które zawsze było.
Do miejsca spokoju w sobie. I to jest trochę tak, jakbyś wyobraziła sobie, że wszystko to, co dzieje się na zewnątrz, łącznie z tym, kim jesteś ty jako człowiek, że, że pod tym wszystkim jest jakieś tło, że to wszystko jest przeplatane jakąś energią. I to tło ma totalne pozwolenie na wszystko, co jest. I to tło, którym w rzeczywistości jesteś, ma przede wszystkim pozwolenie na ciebie taką, jaka jesteś. I kiedy tak głęboko to poczujesz w sobie i zaczniesz to integrować, to w momentach, kiedy nawet się spinasz albo powtórzyłaś, nie wiem, jakiś tekst, który całe życie powtarzała twoja mama, ty mówiłaś, że nigdy, a i tak powtórzyłaś, albo zrobiłaś coś, co twój tata zawsze robił, a, a wiedziałaś, że nigdy nie chcesz tego robić, albo, albo że odpaliła ci się jakaś, nie wiem, emocja stara, jakiś stary kotlet, który już dawno, dawno wydawało ci się, że sobie z nim poradziłaś, to, to wtedy to wszystko jest mniej ważne. To wszystko tobą nie porusza. To wszystko nie porusza tobą dogłębnie. Nie rozwibrowywuje cię tak, jak to było kiedyś. Bo rozumiesz, że to wszystko, co jest, jest po prostu okej. Że to wszystko, co jest, jest procesem, jest momentem. Dzisiaj emocja jest, jutro jej nie ma. I wtedy patrzysz na siebie i się śmiejesz po prostu. Śmiejesz się czasem z siebie. Z tej wrażliwej, ambitnej kobiety, która absolutnie chce coś zrobić i spina się, i spina się i czuje presję, którą gdzieś tam sama sobie w pewnym momencie narzuciła i po prostu patrzysz na nią I mówisz, że ją kochasz, taką jaka jest. I czujesz głęboko, że, że to słodkie, że to urocze. To jest taki paradoks, że kiedy spojrzysz na to z głębi, z przestrzeni, która zgadza się na wszystko, to wtedy, wtedy nie czujesz presji. Wtedy rozumiesz, że wszystko zadzieje się dokładnie w tym momencie, w jakim ma się zadziać. Albo dokładnie zdarzy się tak, jak ma się zdarzyć. I wtedy dochodzisz do takiego momentu, w którym buduje się w tobie zaufanie do życia. Ogromne zaufanie do życia i czujesz to w środku. Czujesz taką opiekę, takie prowadzenie. I czujesz ten spokój. Ten spokój, który jednocześnie pozwala, żeby działo się szybko, żeby działo się intensywnie, ale ciebie już to nie męczy, bo jesteś w sobie. I do tego doszłam dopiero, kiedy obrałam się z tych warstw. I chcę też tobie powiedzieć, że w tobie też to jest. I ty wiesz o tym, że to jest. I ty to czujesz. Czujesz to na pewno w momentach, kiedy spacerujesz, medytujesz, jesteś w naturze, kiedy się zachwycasz. I chodzi teraz o to, żebyś, żebyś umiała widzieć to zawsze. Przestrzeń spokoju. Przestrzeń, która pomieści wszystko. Przestrzeń, która ma zgodę na wszystko. I ta przestrzeń jest. I masz do niej dostęp już teraz. Bez względu na to, co dzieje się w twoim życiu. Wystarczy, że się zatrzymasz. Wystarczy, że uciszysz umysł, uciszysz emocje, zaopiekujesz się emocjami, nie chowając je pod dywan. I że zejdziesz w głąb, w głąb siebie. A tam czeka na ciebie spokój. Spokój w każdej chwili. Spokój, który ma zgodę na ciebie, taką, jaka jesteś teraz. I spokój, który daje ogromną, ogromną ulgę. I sprawia, że wraca ci energia, że nie jesteś rozwibrowywana, że nie jesteś zahaczana. I takiego spokoju Tobie życzę.